W dzisiejszym odcinku chciałem poruszyć temat, jakim jest odkładanie rzeczy na później. No zobacz, jak ty się krzywdzisz, odkładając coś na później. I jest to, myślę, bardzo powszechne zjawisko, gdzie po prostu jesteś człowiekiem nierealizującym swoich jakichś planów, marzeń, który nie działa, który stoi w miejscu, który się nawet cofa. Zacznij działać. Ja cię bardzo proszę, zacznij działać. Zrób pierwszy krok. Malutkimi krokami zdobywaj te większe cele, no bo te większe cele, one składają się z tych właśnie małych kroków. I pocznij jakieś kroki, nawet najmniejsze. Zrób listę, co byś chciał zrealizować, zdefiniuj to, co byś chciał robić, jakie masz cele. Spraw, żeby te cele się zrealizowały w jaki sposób, a w taki sposób zadaj sobie pytanie. W jaki sposób mogę osiągnąć te cele? Co muszę zrobić, aby te cele osiągnąć? Co musi się zmienić i co musi się stać, ażebym mógł zrealizować to, czego pragnę, co jest moim marzeniem. I najważniejsza jest tutaj motywacja wewnętrzna, bo motywacja zewnętrzna, ona jest tak naprawdę słabsza, zdecydowanie słabsza niż ta wewnętrzna. Cały motor napędowy ciebie i twojej psychiki i twojego działania jest wewnątrz ciebie. To, co wypływa od ciebie. Jeżeli zbudujesz motywację wewnętrzną, to jesteś w stanie, myślę, realizować swoje cele długoterminowo, a nie krótkoterminowo. No na przykład motywacja wewnętrzna to taka, gdzie trenujesz na siłowni, robisz jakiś, nie wiem, projekt, cel, robisz jakieś działanie, ale nie jest ono uzależnione od warunków zewnętrznych. Czyli trenuję na siłowni dla siebie, robię to dla siebie, czego skutkiem ubocznym będzie to, że będę na przykład atrakcyjniejszy, ładniejszy, piękniejszy, będę ładniej wyglądał, lepiej, się czuł ze sobą. A jeżeli pokładasz w zewnętrznych czynnikach, czyli trenuję na siłowni, bo robię to dla dziewczyny, bo robię to dla kogoś, bo robię to dla czegoś zewnętrznego takiego, co jest ulotne i co tak naprawdę jest celem, który nie ma mocnego fundamentu na skale, ale oparty fundament jest na piasku, to szybko stracisz ten pęd działania, tą energię, tą chęć działania. Dlatego zachęcam Cię, abyś nie rezygnował ze swoich celów, abyś małymi krokami, systematycznie podkreślam, mógł działać. I nie zniechęcaj się, że coś ci nie wyszło, że nie osiągnąłeś takich rezultatów na początku, jakie byś chciał, jakie byś sobie życzył, jakie zaplanował. Oczywiście miej taką listę też monitorującą, która wskaże ci, jakie masz postępy, że poszedłeś do przodu, że zrobiłeś jakieś tam postępy w danym kierunku. Ale proszę, nie wpadaj też w perfekcjonizm. Perfekcjonizm to jest zabójca motywacji. Bo nie zaczniesz, dopóki wszystko nie będzie idealne. Nie zacznę nagrywać filmów, bo one muszą być idealne.